Witam Państwa. Sobota 20 maja 2023 rok. Szanowni Państwo, czy wiemy, o co chodzi z polityką, z dążeniem do władzy? Brutalizacja życia, która następuje poprzez promocję wulgaryzmów, poprzez coraz większe głupoty. Zauważyłem, że na jednym forum internetowym jakaś osoba pokusiła się o tym, żeby znowu pokazać, ile to im PiS nakradł. A jeżeli ktoś ma inną na ten temat opinię, no to wtedy ta osoba mówi, że jak ktoś ma inne zdanie, to się go poda do sądu. No, <clears throat> ja rozumiem, że koledzy tam już sędziowie są, ale szanowni Państwo, to takie kwestie naprawdę powodują, że coraz bardziej uważam, że bardzo palącą kwestią byłaby reforma sądownicza. Co zabawne, chociaż może to nie jest nawet zabawne, to jak sobie przypominam, to nawet o reformie sądownictwa mówiło się w kręgach PO przed wyborami 2015 roku, a jak je przegrali, to oczywiście wolne sądy. Ale od kogo wolne? Od państwa demokratycznego, od zasad, od reguł, czyli ma być władza ustawodawcza i wykonawcza kontrolowana, ale sądownicza już nie. No, ale nie tylko to mamy wolne miasto Gdańsk chcą przywołać. Ciekawe, co ta pani sobie mówiła, pani prezydent. Przypominam sobie, jak zaprosiła delegacje europejskie, między innymi burmistrza Londynu, i zaczęła teksty typowo rasistowskie w stosunku do niego kierować. To, że pakistańskiego pochodzenia, szanowni państwo, to nie ma żadnego znaczenia. To jest Brytyjczyk, burmistrz Londynu. Członek partii, jednej z dwóch partii, które są wiodącymi formacjami politycznymi w przestrzeni politycznej Wielkiej Brytanii. A ta pani jakieś rasistowskie, jakieś co do karnacji, co że miał szczęście, że coś, no to inna rasa i to, no, szanowni państwo, co to znaczy inna rasa? Wszyscy jesteśmy rasą ludzką. Ta pani z Gdańska jest, prezydent Gdańska jest zwykłą rasistką. A ponieważ wolne miasto Gdańsk, a wolne miasto Gdańsk popierali Niemcy z partii nazistowskiej, No, tak, Narodowo-Socjalistyczna Partia Trzeciej Rzeszy, tak, i to by, czyli stąd się wzięli nazwa naziści. Od skrótu na NSDAP. Więc szanowni państwo, jak ta pani popiera, no to ale ona ma legitymację Platformy Obywatelskiej. I znów święte krowy. O tych krowach... Aha, i chciałem przeprosić krówki. Szanowne panie, to nie do was, naprawdę. Naprawdę, to chodzi o ludzkie istoty, które, no, zachowują się gorzej od bydła. Ale w naszych stosunkach politycznych, naprawdę krajowych, coraz większą właśnie takie zbydlęcenie odgrywa rolę. A mówię to na podstawie lektury forów internetowych i Facebooka, bo nasilenie tej agresji słownej, tych wulgaryzmów, szanowni państwo, powoduje, że no nie da się innej opinii dać. No chciałbym bardziej wyważone, bardziej delikatnie to ująć, ale się nie da. No, takiego po prostu chamstwa nie da się inaczej określać. Ale to zawdzięczamy takim ludziom jak pan Donald Tusk, który brutalizują nasze życie polityczne, chociaż mieli uznać wyższość partii w wyborach. Sam to pan Tusk, jak przypominacie się z poprzedniego blogu, jak przypominam, mówił, że wygrajcie wybory, to będziecie mogli sobie robić co chcecie. Jak się okazuje, żeby robić co się chce, trzeba mieć legitymację PO. Oczywiście w Częstochowie jeszcze Lewica, to się na dużo pozwala, ale no niestety widać, że nie powoduje to, żeby rozumiała, na czym można robić pieniądze. No, szanowni państwo, podatki, datki na Trzaskósia, śmieci z Warszawy nieutylizowane i takie to potrafią robić, a jak chodziło o sport, o stadion, to nawet trenera stracili, ponieważ nie umieli wybudować stadionu, czy rozbudować go na tyle, żeby był z tego pożytek, zwłaszcza w europejskich pucharach. No dopiero premier Mateusz Morawiecki obiecał dać fundusze państwowe. Ale pamiętajcie, szanowni państwo, że to wszystko zależne jest od wyniku wyborów. Ciągle, ciągle politycy KO-PO domagają się w ciągu tygodnia ustawienia ustawy, przedstawienia ustawy i jej zatwierdzenia przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, znamy wszyscy procedury, a przynajmniej znają ją te osoby, które śledzą od czasu do czasu wszystko, co dzieje się w naszych politycznych meandrach władzy. Jak ktoś przejrzy regulamin Sejmu, Senatu, jak przejrzy wszystkie procedury, to czasem może się złapać za głowę, jeżeli jest laikiem, a nie fachowcem, żeby przez to wszystko przebrnąć i zrozumieć długotrwałość procesu. No, da się przyspieszyć, ale nie można, szanowni Państwo, zrobić tego w godzinę, w tydzień czy w dwa, no bo niestety takie są procedury. Zresztą konstytucję, jak pamiętacie, pisało SLD i Unia Wolności. To do nich pretensje, że takie procedury są, a nie inne. Regulamin Sejmu, ale też konstytucja wpływa na proces legislacji w parlamencie polskim. To trzeba o tym wiedzieć i to trzeba zrozumieć. Wczoraj odniosłem się do Korei, no ale oczywiście wiadomo, szanowni Państwo, że to był raczej takie żartobliwe ujęcie, bo tak naprawdę cieszę się z koreańskiej współpracy w sferze militarnej. Po unowocześnienie, szanowni Państwo, naszego parku maszyn, zwłaszcza maszyn ciężkich, czyli czołgów, pomoże naprawdę w posunięciu do przodu naszej obronności. Jesteśmy na poziomie, powiedzmy, dopiero tworzenia. To jest taki pierwszy poziom tworzenia, odtworzenia tego wszystkiego, co Platforma zniszczyła. No, rząd myślał, że ma więcej czasu, rząd polski, powiedzmy sobie szczerze. To nawet nie wiem, czy przewidywali, czy chodzi o tą trzecią, czy nie trzecią kadencję, ale w ogóle w przestrzeni geopolitycznej mieliśmy więcej czasu, bo Rosja jakby po zajęciu Krymu od 2014 roku jakby troszeczkę się wyciszyła w tym sensie, że raczej zakulisowe działania, skryte zabójstwa, próby nacisków politycznych, małych dywersji, zmiany rządów, no tego typu działania. No, znane z czasów zimnej wojny. Obydwa mocarstwa, ówczesne ZSRR i USA, do tego się uciekały, ale dzisiaj widać, że pałeczkę przejęła Federacja Rosyjska całkowicie.
A przynajmniej do lutego ubiegłego roku, gdy postanowiła przestać bawić się w gierki polityczne i przejść do działania. Działanie to zakończyło się, tak jak pamiętamy, odwrotem spod Kijowa, rzeziami, morderstwami, gwałtami, rabunkami, czyli to, co zawsze jest na wojnie. Na wojnie się zdarza. No ale szanowni państwo, z odwrotu Rosjan tak naprawdę nie prezydent Putin czy jego ludzie byli niezadowoleni. Największym rozczarowanym była Platforma Obywatelska, a w zasadzie Koalicja Obywatelska i Lewica. No przynajmniej z Lewicy ci, co o tym wiedzieli, czyli pan Miller, pan Cimoszewicz, a nie oni teraz są w Koalicji Obywatelskiej. No, a kto został w tej nowej Lewicy? No pan Biedroń, ale on też jakiś Europejczyk bardziej niż szanowni państwo, lewicowiec, więc szybko ucieknie do tej Platformy prędzej czy później. No i cóż pozostanie tej lewicy? Tak jak powiedziałem, lewica nie chce się wypowiadać, lewica się broni, lewica chce w marszu czerwcowym iść razem z Platformą Obywatelską, czyli całkowity odwrót. To, szanowni państwo, wyobraźmy sobie, stają dwie siły. A nie, nie wyobrażajmy sobie, szanowni państwo. Decydująca bitwa kończąca wojny domowe, wojnę domową trwającą setki lat pomiędzy dowódcami, ludźmi aspirującymi do miana dowódcy wojskowego w Japonii. Bo w Japonii jest cesarstwo, ale oprócz tego w pewnym okresie rządzili doradcy wojskowi, czyli szogunowie. Mieli całkowitą władzę polityczną i wojskową, a cesarz był raczej, rodzina cesarska sprowadzona do takich marionetek. Dopiero Meiji epoka to zmieniła, ale o tym może później, jak będziemy naszego sojusznika z Japonii omawiać. A będziemy. Jeżeli to kogoś będzie interesować, albo tak dla odświeżenia pewnych wiadomości. Ale wracając. Czyli około, jeżeli pamiętam, to XVI, no tak, XVI-XVII wiek.
Główny, znany z serialu też szogun Tokugawa, wystawił 90 tysięcy żołnierzy, samurajów. Jego przeciwnicy wystawili dwie armie. Jedna liczyła 80, druga 120. Gdy bitwa się rozpoczęła, to te 90, jedna z tych dwóch armii, czyli ta licząca 80, przeszła na stronę Toranagi. Czyli rodu Tokugawa. I w ten sposób bitwa zakończyła się zwycięstwem i zakończyła wojny domowe. Szanowni Państwo, tutaj mamy też do czynienia z czymś takim. Ludzie, którzy chcą głosować, liczą, lewica wystawi potężną armię, to przecież jest pan Biedroń, pan Zandberg, pan Czarzasty, wystawia i pokona w końcu tą prawicę i przejmie władzę. No tak sobie wyobrażają wyborcy lewicy. I cóż się dzieje? Stają do tego boju. Pamiętajcie, szanowni państwo, jeżeli statut Platformy Obywatelskiej, może już Platformy nie pamiętają, ale w lewicy powinni, no to raczej Platforma jako spadkobierczyni Unii Wolności była określana w lewicy i pamiętam koledzy lewicowcy, którzy to mówiliście słowem na K, która z każdym pójdzie, jeżeli się dobrze zapłaci. Więc, szanowni panowie z lewicy, żaden wyborca, który was zna, nie podejrzewałby, że w trakcie tej bitwy zwiążecie się z Platformą Obywatelską i tak naprawdę to, co w moim przywołaniu ta armia 120-tysięczna, to powiem i to inaczej. 80 tysięcy to przedstawia was, tych polityków SLD, a te 120 tysięcy to są wasi wyborcy. Bo żeby polityk mógł liczyć na sukces, to musi iść razem z wyborcami. A wy tych wyborców olaliście, pozostawiliście samych, wymyśliliście im hasełka, które zapewniają godne życie facetom takim, co dawniej określaliście jako niebieskie ptaki. Coś się pogoni, alimentów nie płaci, ale zawsze wy mu Wymyślicie aborcję, żeby był przymus aborcyjny, żeby tylko uratować tych waszych kolesiów, waszych wiecznych chłopaczków od płacenia alimentów. No i Platforma wam to umożliwia. Więc sojusz z taką partią, takich dwóch, skreśla was całkowicie z opcji popierania. Ja wiem, że stchórzyliście w pewnych kwestiach, ale żeby związać się z kimś takim jak pan Donald Tusk, to tylko potwierdzacie złe opinie na wasz temat, zwłaszcza te o piątej kolumnie. No ale jak się ktoś pamięta moskiewskie pieniążki, no to nie zdziwi się też dzisiaj z tego, co robicie i jak działacie. To już nie dziwi. Zupełnie. Nie chcę być tu złośliwy, nie chcę specjalnie was dołować, dobijać, bo sami robicie to doskonale i nie potrzeba tu żadnego krytykanctwa, ponieważ wy jesteście największym własnym wrogiem. Tak, lewica jest największym wrogiem. No i jeszcze, szanowni państwo, jak już wspomnieliśmy o tej piątej kolumnie, to przypomnijmy sobie PSL i Hołownię 2050 partię. No pan Hołownia i pan Kosiniak-Kamysz, no chcą ten związek polityczny i osobisty, bo razem mają czworo dzieci, to ja bym powiedział, że panowie, skupcie się może na tym prywatnym związku, tak będzie lepiej, jeszcze to udowodnicie, że jesteście fajnym LGBT, a z polityką idźcie już na emeryturę. Naprawdę. Bo jak was się słucha, a zwłaszcza waszych wypowiedzi waszych przedstawicieli, to przypomina mi to Platformę BIS, a naprawdę powielanie takich pomysłów to powiem tak, chciałem sobie potrenować i mięśnie, była taka duża skałka, wziąłem kilof i chciałem, no i ciężko mi to szło, ale jak tylko wspomniałem wypowiedzi waszych polityków, czy pana Donalda Tuska, to rozłupałem to jednym ciosem. No, to tyle pozytywnie. Ale, szanowni państwo, tu nie chodzi o to, żeby wyborcy czy ludzie się na was wściekali, tylko żebyście coś wnosili. Nie jesteście opozycją, no to 8 gwiazdek, szanowni panowie, poważnie, poważnie. Kim wy jesteście? Niedorosłe dzieciaki, no. Kim wy jesteście? Stare pryki, a ja zachowują się jak małoletnie gówniarze.
Które w klatce schodowej wypalają swojego pierwszego papieroska. I boją się, że rodzice ich na tym złapią. Rodzice was złapali, czyli wyborcy. No, przynajmniej ci, co myślą. A reszta? No, zobaczymy. Więc kończąc dzisiaj, szanowni państwo, <laughs> powiem tak. Wyszedłem od tego wulgaryzacyjnego, wulgaryzmowego języka, a kończę na politykach. Ja kończę, ale niestety oni nie. Oczywiście na dzisiaj kończę. <laughs> Na dzisiaj kończę, bo naprawdę, szanowni państwo, czeka nas niedziela. Chcielibyśmy, żeby była spokojna, żeby człowiek sobie poszedł spokojnie, posłuchał mszy, pomodlił się trochę. I z tego życzę też politykom. Idźcie pomodlić się o rozum. Chociaż wiecie, że jest też takie powiedzenie, że dla niektórych, i to widać u części polityków Platformy Obywatelskiej, którzy obwiniają o wszystko swoje działania Jarosława Kaczyńskiego, prezesa partii Prawo i Sprawiedliwość, atakują wulgarnie. Nawet czytałem wypowiedzi, słuchajcie, to już jest, wiecie, że oni są tolerancyjni, szanowni wyborcy, szanowni prawicowcy, nawet nie uwierzycie, co jest na ich stronach. Na ich stronach są ataki personalne na Jarosława Kaczyńskiego, ale używanie słowa na G, na G. Na G i na P. No, szanowni państwo, <laughs> jeżeli z jednej strony uważa się, że się broni praw LGBT, a z drugiej strony używa się wulgarnych w stosunku do tego środowiska haseł, żeby naznaczyć polityka, żeby obrazić polityka prawicowego, to ja powiem, wy to swoje środowisko obrażacie. Może naprawdę skupcie się na rzeczywiście ważnej gospodarce, bezpieczeństwie, a te sprawy społeczne zostawcie tym ludziom, których to interesuje. A was to naprawdę nie interesuje, a wam to tylko potrzebne, żeby wygrać wybory. No to powodzenia. Zresztą wiemy, co sądzicie o wyborcach. Wasz Lisek, Chytrusek kiedyś określił to mianem baranów społeczeństwo polskie. I wy za takich baranów uważacie. No cóż, ja jestem bykiem, nie baranem i za takie wezmę was na rogi. A moimi rogami będzie karta wyborcza. Mam nadzieję, że reszta państwa pójdzie po rozum do głowy i postąpi również tak jak ja podczas wyborów, odrzucając całkowicie takich ludzi. Pozdrawiam.